Pokażę tu ciągnik własnej roboty, ale nie byle co. Jest to ciągnik porządnie wykonany, nie tak jak jakieś tam monstery, trackery, monsterowce. Silniczek tu jest uniwersalny, porządny, malutki, bardzo mało to pali. Proszę popatrzeć na wykonanie, to jest po prostu rzemiosło najwyższej klasy. Oczywiście ciągniczek jeszcze nie jest dopracowany, bo tu będzie jeszcze kabinka. Ale tak powiem, gdybym miał jakiś ciągnik kupować w sklepie, dać przypuśćmy dziesięć tysięcy, to wolałbym to, bo tu jest wykonanie pierwsza klasa. Miód malina, jak to się mówi. Tu jeszcze będzie ładowacz czołowy do tego. Spych będzie podłączony. Także żyć, nie umierać. Ja to zaraz spróbuję zademonstrować, jak to zapali. A ten ciągnik już nie był palony około tygodnia i trzy załapie. Zaraz się przekonamy na własnej skórze. Wszystko jest dopracowane. Akumulatorek. Jaki piękny wydeszek ma. Próbujemy odpalić. Ma dych, ma dych. Pięknie, pięknie. Ach ten dźwięk, ach ten dźwięk. Jeszcze raz w całej okazałości.